Wyobraź sobie imperium. Potężne, niezniszczalne, rozciągające się na ogromnych terytoriach. A teraz pomyśl, że to imperium nagle znika. Nie z powodu wielkiej wojny, nie przez brutalną inwazję, ale przez serię absurdalnych błędów. Dziś opowiem Ci o trzech imperiach, które upadły w najgłupszy możliwy sposób. Przygotuj się, bo niektóre z tych historii brzmią jak żart, a jednak wydarzyły się naprawdę. Zaczynamy od pierwszego przypadku. I uwierz mi, ta historia będzie cię prześladować. Imperium Aksum. Nie wracamy na swoje ziemię? No to trudno. Było sobie kiedyś Aksum, jedno z największych imperiów starożytnej Afryki. Potężne miasto handlowe, którego wpływy sięgały aż do Indii i Rzymu. Ale co je zniszczyło? Inwazja? Katastrofa naturalna? Nie. Aksum przegrało przez własne lenistwo. W V wieku na imperium napadły siły perskie i arabskie. Władcy Aksum, zamiast walczyć o odzyskanie stolicy, po prostu zostawili ją na pastwę losu. Tak, dobrze słyszysz. Po ataku ich stolica podupadła, a oni zamiast próbować ją odbudować, przenieśli się na wieś i już nigdy nie wrócili. To jakby rząd USA po ataku na Waszyngton powiedział: no cóż, może lepiej przenieśmy się do Montany i zostawmy to wszystko. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale to dopiero początek. Imperium Majów. Tak, wiemy, że nie mamy wody, ale dalej budujemy miasta. Majowie, jeden z najbardziej rozwiniętych ludów Ameryki prekolumbijskiej. Niesamowita astronomia, skomplikowany kalendarz, piramidy, które przetrwały tysiące lat. Ale jedno ich zgubiło. Totalne lekceważenie podstawowych zasad przetrwania. Majowie żyli w miejscach, gdzie było mało naturalnych źródeł wody. W porządku, mieli system zbiorników na deszczówkę. Ale co zrobili, gdy zaczęła się potężna susza? Zaczęli budować jeszcze więcej miast, zużywając coraz więcej wody. To trochę jakbyś miał pół baku paliwa w aucie i zamiast oszczędzać, ruszył na wycieczkę dookoła kraju. Efekt? Miasta Majów pustoszały, ludzie umierali z pragnienia, a ich cywilizacja po prostu się rozpadła. Ale numer jeden na naszej liście jest jeszcze lepszy. Cesarstwo Bizantyjskie. Po co walczyć, skoro można się pokłócić? Bizancjum było jednym z najdłużej istniejących imperiów w historii. Ale jego koniec? No cóż, to był pokaz skrajnej głupoty. W 1453 roku sułtan Mehmed II ruszył na Konstantynopol z ogromną armią. Bizantyjczycy byli ostatnią linią obrony chrześcijańskiej Europy. Potrzebowali wsparcia, broni, cudów, czegokolwiek.
A co robili władcy Konstantynopola tuż przed oblężeniem? Kłócili się o to, czy anioły mają skrzydła. Tak, to nie żart. Zamiast przygotowywać miasto do walki, cesarz i jego doradcy toczyli zażarte debaty teologiczne. Efekt? Mehmed II wbił się do miasta jak nóż w masło, a Bizancjum po 1000 lat istnienia po prostu przestało istnieć. I tak oto trzy wielkie imperia przegrały przez własną głupotę. A teraz mam dla ciebie pytanie. Który z tych przypadków wydaje ci się najbardziej absurdalny? Daj mi znać w komentarzach. I oczywiście, jeśli chcesz więcej takich historii, zasubskrybuj kanał Cofamy Się W Czasie, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!